Szanowni Państwo, witamy w dzisiejszym spotkaniu. Przypominamy, że wszystkie przejazdy na siłę są surowo zakazane. Prosimy o zajęcie miejsc.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Życzymy niezapomnianych przerw sportowych.
Zapraszamy na pucharowy spektakl.
Spodziewamy się twardej walki i wielkich emocji.
Od gwizdka arbitra rozpoczyna się dzisiejszy mecz. Janusz Gol. Ładna akcja. Ma strzał, ale prosto w rywala. Celeban. Piłka chodzi jak po sznurku. Czy to wykorzysta? I nie ma gola.
Nie ma gola!
Jak to możliwe?
Jakiś zły sen dla tego piłkarza.
Polański. No i przejęli w ostatniej chwili. Ljuboja. Łukasz Podolski. Polański. Kucharczyk. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Ljuboja. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu.
Z tego podania może być bramka. Obronił, ale piłka na boisku. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Żyro. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Sobiech. Nkulu Ndubena. Polański. Adrian Mierzejewski. No, potwierdza, że ma predyspozycję lekkoatlety.
Czy ten za jego plecami to też gra w tę samą grę?
Ljuboja. Błaszczykowski. Ależ walczą o piłkę. Czy to wykorzysta? No, przejął, ale nie opanował piłki. Dobrze, Błaszczykowski rozciąga grę. Kucharczyk. Żyro. Kucharczyk. Ależ piękne podanie. No i udało się odzyskać piłkę. No, dobra okazja będzie. Szansa! Fantastyczna dyspozycja bramkarza. Kolodziejczak. Radosław Majewski. Polański. No i po akcji rywale przechwycili piłkę. Ljuboja. Oddaje piłkę koledze.
Dobra okazja. No i pierwsza bramka w meczu. Świetnie wykorzystał tę sytuację.
Bramka obrońcy potwierdza, że dzisiaj futbol stał się strasznie wszechstronny. Znakomicie to wymyślił. Posłał piłkę w dolny róg bramki, praktycznie nie do obrony.
Żyro. Kucharczyk. Janusz Gol. Ljuboja. No i spokojnie odbierają piłkę. Pierwsza połowa już za nami.
Dla zachowania bezpieczeństwa przypominamy widzom, aby w trakcie meczu nie blokowali wejść.
Prowadzący zespół ma oczywiście ten komfort, że to rywale muszą gonić wynik. Wydaje mi się jednak, że do końca będzie ciekawie.
Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Zaczyna się druga połowa. Polański. Kolodziejczak. Piłka wędruje jak po sznurku. Radosław Majewski. Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny. Ryzykownie, ale udanie. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Janusz Gol. Och, ładnie to zrobił. Arbiter wstrzymuje grę. Zagranie ręką.
No, niektórzy zawodnicy zapominają o tym, że używanie rąk w piłce nożnej jest zabronione.
Przeciwnicy przejmują piłkę. Ryzykowna, ale udana interwencja. Adrian Mierzejewski. To typ pracusia, zawsze wszędzie go pełno.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Adrian Mierzejewski. Radosław Majewski. Znakomicie w tempo. Nieudany atak. Brawo, czyste, udane wejście na skrzydle. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki. Janusz Gol. Jest niebezpiecznie. Udanie obrona.
Policjant proszony jest o zgłoszenie się do wejścia na trybunie zachodniej.
Hubnik.
Policjant do zachodniego wejścia.
Żyro. Czy to wykorzysta? Kapitan. Udana pułapka offside'owa.
Nie wiem, czy zdołają go dzisiaj pokonać. Gra naprawdę niesamowicie.
Sobiech. Adrian Mierzejewski. Polański. Radosław Majewski. Podolski. Minimalnie nieudanie. Strata piłki. No, udało się przejąć. Janusz Gol. Świetnie zagrał. Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol. Mocne, wysokie wybicie. Był gdzie być powinien. Spróbują, z pewnością spróbują doprowadzić do wyrównania po tym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Ale znakomicie to wyłapał.
Paweł Brożek. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. No, będzie gol? Ależ wspaniała bramka.
To jest bramka, która chyba definitywnie dobija rywali.
Masz rację, wątpliwe, by mieli jeszcze okazję do odrobienia strat.
Są dzisiaj bezlitośni dla rywali.
Kubnik. Komorowski. Doskonale zagrał. Przy tym rzucie rożnym nawet bramkarz chce wesprzeć swój zespół. Zawędrował na pole karne rywali. Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Główkuje na bramkę. 2-0, koniec spotkania. Przekonywujące zwycięstwo.
Bilety na kolejną grę na naszym boisku będą
Wygrywają i grają dalej.
Kolejna runda i kolejne wyzwanie przed tym zespołem.
dostępne w kasie biletowej w następnym tygodniu. Dokładne informacje na temat biletów i dokonania rezerwacji na najbliższe mecze wyjazdowe można znaleźć na naszej stronie internetowej.
To była prawdziwa piłkarska uczta z deserem, wspaniałymi bramkami, taką walką, którą będziemy pamiętali, zmieniającymi się akcjami. Aż szkoda, że się skończyło. Do usłyszenia, mówi Dariusz Szpakowski.